Cześć kochani, witam Was dzisiaj w ogrodzie na Żuławach. Nie wiem, czy będzie dobrze słychać. Mamy nowy mikrofon, ale dzisiaj jest wietrznie. Słuchajcie, zobaczcie, co tutaj u mnie się dzieje. To jest po 4 dniach, że tak powiem, rośnie ostro, zielsko, tylko nie to, co trzeba. Zresztą jak zawsze. <clears throat> Macie ogrody, to wiecie. Słuchajcie, no ale mi poschodziły już buraczki. Widziałem, poschodziła gdzieniegdzie kalarepka i rzepka poschodziła. Widziałem, że poschodziły ogóreczki, tak? Więc coś tutaj zaczyna się dziać, coś tutaj schodzi, potrzeba jest wody, ale w dzisiejszym filmiku porozmawiamy o próbie podjęcia rozkruszenia tej grudy, którą tutaj widzicie, tak? Będziemy ją rozkruszać, a już Wam pokażę, bo wczoraj już zacząłem ją rozkruszać. Słuchajcie, zobaczcie, tutaj jest lana woda, jakieś godzinę temu lałem tutaj wodę, już zaczyna wysychać. Poszedłem naostrzyć, że tak powiem, haczkę. Naostrzyłem ją i gdzieś zostawiłem po drodze. Muszę się cofnąć i ją zabrać, bo chciałem podłączyć mikrofon, żeby nie było wiatru, bo już jest to drugi filmik, ale tam akurat dużo było wiatru, szumów nie było słychać zbyt dobrze. I słuchajcie, tutaj leję właśnie wodę, tam już zacząłem właśnie pielić. Zobaczcie, tak, ruszać tą ziemię gliniastą. Już ona właśnie się zaczyna kruszyć, zaczyna wyglądać to ładnie. Słuchajcie, zobaczcie, tutaj już wczoraj zacząłem właśnie to robić. Nie jest super, ale jest lepiej niż było, tak? Niż było. Zobaczcie sami, ocencie, jak to wygląda. Nie jest rewelacyjnie, ale jest lepiej niż było, bo chcę Wam pokazać tutaj gdzie lałem wodę. Zobaczcie, jakie tutaj pęknięcia są na tej ziemi gliniastej. Mam nadzieję, że nie wszyscy posiadacie właśnie taką ziemię. Ja wiem, że ta ziemia jest gliniasta, ona trzyma fajnie wodę, jest żyzną glebą, tak? Ale pamiętajcie też o tym, że chwasty tutaj też rosną razy 4 albo razy 5 szybciej niż na normalnej ziemi takiej, powiedzmy, piaszczystej. Oczywiście ja wszystko rozumiem, że piaszczysta ziemia no takich plonów nie daje jak tutaj, tak? No to to jest zupełnie co innego. No ale są też plusy i minusy posiadania takiej gleby. Właśnie widzicie, to jest jeden z minusów posiadania takiej gleby. Tak to spęka, jeśli to nie jest podlewane, nie jest tego, to tutaj szczeliny się robią takie, że można po prostu sobie palce u stóp z butem razem włożyć w tą szczelinę. Tutaj akurat są jeszcze małe, bo to są centymetrowe, ale potrafi ta ziemia się skurczyć nawet do 5, 6 czy 8 centymetrów. Takie dziury są. Jak będziemy na polu, to Wam pokażę, tak? Może w jakimś tam którymś filmiku, jak pojedziemy na pole, to Wam pokażę, jakie są właśnie szczeliny, jakie potrafią być. No i dzisiaj tutaj właśnie leję wodę. Jest ładna pogoda, ale wiaterek wieje, więc będziemy też się opalać przy okazji, łapać witaminkę D ze słońca. Ale widzicie, tutaj chwastów jest bardzo dużo. Słuchajcie, powiem tak, pielę tylko wyłącznie pomiędzy rządkami, ze względu na to, że nie wszędzie pamiętam, co jest posiane.
Po prostu były karteczki porobione tak jak tutaj. Zobaczcie sami. Karteczki pozostawiane. Tutaj co to jest? Rzepa. Kalarepa. O, widzicie, kalarepka tutaj rośnie. Gigant. Ale nie w każdym, że tak powiem, rządku, bo w niektórych rządkach po prostu wiatr pozabierał mi te karteczki i nie wszystko wiem, gdzie co rośnie. Więc czekamy jeszcze na wschody, bo widziałem, marchewka poschodziła, ale nie poschodziła jeszcze pietruszka. Ani naciowa, ani korzeniowa. Buraczki poschodziły, więc będę mógł za jakieś 2-3 dni po prostu w rządkach to wszystko wypielić. Ale no zobaczcie, co tutaj się dzieje, tak? I to dzisiaj będziemy próbować ruszyć właśnie dzięki tej laniu wody, żeby to jakoś ładnie wyglądało, przynajmniej. No spróbujemy, tak? Próbujemy, działamy, działamy coś. Co tam więcej można by było powiedzieć tutaj o tym ogródku? No chwasty widzicie, to jest 4 dni, tak? W 4 dni coś takiego tutaj potrafi urosnąć, tak? Ta zieleninka, tylko nie to, co trzeba, tak? Jo, ogóreczki też poschodziły, seler posadzony, ale słuchajcie, pomyślałem sobie właśnie na temat tego seleru, jest po prostu za blisko, ale z drugiej strony powiem Wam w ten sposób, jeśli duże porosną, no to my akurat nie jesteśmy w stanie jakby zjeść tego na bieżąco i spora część nam po prostu odpada, tak? Bo po prostu spleśnieje w domu, tak? Więc my to po prostu robimy na zasadzie mniejszych główek selera, tak? Wolę mieć mniejsze i zużyć od razu, niż żeby mieć większe i połowę z nich po prostu wyrzucić. Jeśli macie jakieś fajne przepisy na zrobienie selera właśnie do słoika, to bardzo chętnie przyjmę propozycję, tak? Fajnie by było zrobić je w słoik. Dobrze, więc sami widzicie, jak to wygląda. Gruda straszna, ale lejemy tą wodę i bierzemy się za robotę. Także co, dzisiaj tylko tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.